Dzień dobry, dziś mamy 29 grudnia, a tytuł naszej refleksji to Właściwa ocena sytuacji. Uczę się właściwie oceniać sytuację we wszystkim, co robię. W sprawach finansowych unikam roli milionera bez grosza. Nie będę dla krótkotrwałej satysfakcji robiła debetów na koncie. W dziedzinie seksu i rozrywek zachowam umiar, by nie doprowadzić się do stanu, w którym nie mam już siły na inne konieczne zajęcia. Nawet jeśli w przeszłości nie zawsze trafnie oceniałam sytuację, to może się zmienić. Zamiast siebie łajać, że nic sensownego nie mogę zrobić, będę wobec siebie stanowcza, ale i łagodna. Łatwiej mi będzie nauczyć się właściwej oceny sytuacji, jeżeli zrozumiem, co się ze mną działo w przeszłości. Po przemyśleniu, co się stało i dlaczego tak się stało, będę wiedziała, jak postąpić, by w przyszłości było inaczej. Wykorzystam błędy przeszłości przy podejmowaniu nowych decyzji. Wystarczy wyciągnąć z nich właściwe lekcje. Im lepszą mam samoocenę, tym lepsze podejmuję decyzje, kierując się własnym, dobrze pojętym interesem. Tak. Zachowanie umiaru we wszystkim, co robimy. Zdrowe, rozsądne podejście do danej sytuacji. Logiczne myślenie. To nam pomaga w widzeniu sytuacji taka, jaka ona jest w rzeczywistości. Nie dopisywaniu niczego. Też, żeby zachować umiar, jeżeli chodzi o pieniądze, jeżeli chodzi o seks czy jakieś przyjemności, rozrywki, no trzeba zachować w tym umiar. We wszystkich pozytywnych rzeczach, negatywnych rzeczach. Wypośrodkować. Starajmy się to robić. Zobaczymy, jakie będą rezultaty. Kochani, życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo uśmiechu. Wysyłam moje serduszko i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pa.